Siemano, z tej strony Jacelinho i zapraszam was na kolejny odcinek z kariery Travisa Bickle'a. Przejąłem klub Norwich City, klub, który jest na 20. miejscu w Premiership, a właściwie w Premier League, nie wiem dokładnie, ja zawsze mówię Premiership. Nie wiem dokładnie, jak to jest w rzeczywistości. Wiem, że Premiership była ta nazwa, a teraz jest chyba Premier League, ale wolę Premiership używać. Norwich City zwolniło Chrisa Hughtona. No i co, złożyłem papiery. No i zgodzili się, więc przejąłem ten klub. Zostawiłem York City. Powtórzę, nie tutaj. York było w npower League One i zajmuje 5. miejsce. Rafael 7,64. Ale to już było i nie wróci więcej. Norwich. Bardzo chciałem przejąć tą drużynę. Obserwowałem status menedżera, no i co? Zgodzili się, więc bardzo chętnie ich przygarnąłem. Rozegrałem nawet jeden mecz, który był fartem. Chelsea. Zobaczcie sami. Patrzcie, ile oni meczy przegrali. I wygrałem z Chelsea 2-1 w debiucie. U siebie. Tutaj w rzeczywistości na Carrow Road Manchester United przegrywał. Ale miałem takiego farta. Ja wystawiłem taki skład na oko. Rudy puścił babola do własnej bramki. I dlatego taka ocena. Morrison w pierwszej minucie meczu strzelił. A Vaughan chyba, James Vaughan w 90. minucie meczu strzelił na 2-1, więc to był fart. Udało nam się. Mamy dobry skład. W następnym sezonie, myślę, Liga Europejska, jak się utrzymiemy. Myślę, że to jest pewne z takim składem. Dlaczego? Ponieważ teraz gramy 3 mecze na słabe drużyny z dołu tabeli. Aston Villa, West Ham i Newcastle. Potem Reading, Liverpool, przepraszam wszystkich, którzy ich lubią. Manu United, Manchester, Wolves, Tottenham. Nie ma tak źle. No i cóż, może pokażę wam skład. Kto tutaj się wyróżnia? John Rudy. Rudy będę czytał. No chyba, że to źle. <laughs> John Rudy, 27-latek, dobry bramkarz. Na pewno lepszy niż ten, co był u mnie. Katrowicz, chociaż bardzo słabo gra w tym sezonie. Ale no cóż, u mnie bywa. To przez obronę pewnie, aczkolwiek może dlatego jest taki słaby. Sebastian Bassong, znam go z Newcastle, grał tam jeden sezon. Bardzo dobry obrońca.
Filar defensywy zdecydowanie. Michel Turner, dobry obrońca, chociaż trochę wolny. I właśnie w meczu z Chelsea był chyba bodajże bohaterem meczu. Tak dobrze grał. Oczywiście mam tutaj jeszcze Daniela Ayale. I on będzie raczej grał w pierwszym składzie z Basonkiem, ale ma kontuzję. No to cóż, w tamtym meczu zagrał chyba na 7 coś. No i co ja tu jeszcze, kogo ja tu takiego mam? Emilio Izaguirre, znany obrońca z Celticu Glasgow, lewy, dobry jest. Aczkolwiek oceny są beznadziejne. Ale to wina Hughtona, on zresztą był słaby menedżer, on jest słabym menedżerem według mnie w rzeczywistości. Z Newcastle go zwolnili, ponieważ w Championship i tak mimo pierwszego miejsca przegrywali niekiedy takie mecze, że szkoda gadać. Aczkolwiek, no, mógł dostać szansę w Premiership, Hughton, i nie dostał, no i przeszedł do Norwich. No i jak widać, awansował z nimi do Premiership, albo Premier League, jak to woli. Następnym takim ciekawym, no tutaj mam na przykład Stanisław Manolew. Pokażę wam cały pierwszy skład. Nie jest zły, ale jakiś rewelacyjny też nie jest. Na środku pomocy będzie u mnie grał póki co Johnson, reprezentant Stanów Zjednoczonych. No tutaj ma może niezbyt ciekawe umiejętności, chociaż gra głową, wyrównane. Ale no jest dobry, nie powiem, że nie, jestem z niego zadowolony. Jeśli chodzi o skille. I Johnny Howson. Johnny? Johnny? John też Johnny. Johnny? Będę Johnny czytał. Howson. Bardziej typ na wysuniętego rozgrywającego, albo na długodystansowca, też bardzo dobry obrońca. Bardzo mnie zaskoczyła w ogóle kadra. W rzeczywistości Pillington gra w pierwszym składzie, ale w tamtym meczu zagrał na bardzo chujowym... Co? On jeden mecz ligowy zagrał? 5,70, no. <laughs> Dobra. Robert Snodgrass, mój ukochany piłkarz z Newcastle w FM 2.10. Bardzo go lubię. W tamtym meczu zagrał dobrze, asystował i będzie grał w pierwszym składzie. Pomimo tego, że nie jest za szybki, dam mu potem trening na szybkość i jakoś to będzie. Ale technicznie jest dobry. Jeszcze jest Elliot Bennett, który zawsze może wygryźć kogoś na prawym skrzydle, czyli w tym wypadku Snodgrassa. A na lewym kto może wygryźć? No Pillington. Pilkington. Pillington <laughs> będę. Tak, Pillington. W ataku mam pięciu napastników w zasadzie. Aczkolwiek Barosza już nie liczę. Barosz słabiak. Sprzedam go.
Alexander Söderlund, też niezbyt ciekawy. Zmiennik. James Vaughan, list pola karnego, bardzo znany piłkarz. On był kiedyś najmłodszym strzelcem bramki w Premier League. Ostatnio nam uratował dupę z Chelsea i strzelił bramkę na wagę zwycięstwa. Steve Morrison i Grant Holt, dwóch doświadczonych zawodników, obaj no trochę starzy i mają właśnie dobrą grę głową. To trzeba wykorzystać według mnie. Ta gra głową jest u nich najlepsza. Morrison ostatnio bramkę strzelił. <laughs> Maminew. A jeszcze wam pokażę śmiesznego bramkarza u mnie. Mówię na niego zjarany Zbyszek. Sami zobaczcie dlaczego. <laughs> Zjarany Zbyszek. Przyspieszenie i szybkość 1 niestety. Słabiutko. No dobra. Co jeszcze by pokazać? Informacje o zespole. Kurwa, gdzie to jest? Matko boska, za jakie grzechy. Kurwa, moja siostra się drze, co za idiotka. Jak to słyszycie, to trudno. Nie poradzę nic na to. Mordy jej nie sklepie. Bo to moja siostra. To jest jedna kobieta. Jakby to był brat, to bym mu pewnie strzelił i tyle by było. Raport no gdzie to jest? <laughs> Pomocy. Historia może. No ja nie widzę tego nigdzie. Widok ogólny. Mamy 10 milionów na transfery i zawsze możemy to zwiększyć do milionów 12. Anuluj, dobra. Preston jest naszym klubem filialnym. Mamy 440 na budżet płacowy, więc spokojnie na transfery jakieś. Możemy kminić, o co? I możemy szaleć. Informacje. Tak jest, w końcu. Przydomek kanarki. Tutaj muszę ściągnąć kit paka. Elliot Bennett, ulubieniec. Najwięksi rywale Ipswich. Długu tylko 5 milionów funtów, to nie jest dużo, wbrew pozorom. Dobra, baza treningowa. O, stadion na 27 tysięcy widzów. Z hakiem. Podgrzewana płyta tego. Przeciętne zaplecze dla VIP-ów. Stan murawy bardzo dobry. Przeciętne obiekty młodzieżowe, dobra baza treningowa. Nie ma źle, nie mogę marudzić. No, sztabu nie będę pokazywał, bo po co. A rozgłaszam zespół, tak jest. Będzie, oby nic się nie stało żadnemu obrońcy, bo będzie kicha. Gramy na Aston Villa. I w składzie zagra Grant Holt, Steve Morrison, tak? Tak, Steve Morrison, Robert Snodgrass, Andrew Surman, Johnny Howson, Bradley Johnson, Emilio Izaguirre, Michael Tak, Michael, pamiętam, kurczę. Michael Turner, Sebastian Bassong, Stanisław, sorry. Stanisław Manolew i Johnny Rudy. John Rudy. Johnny? John. Sorry, że tak pokazuję, ale po prostu się muszę upewnić. <laughs> Wiecie, po prostu chcę dobrze mówić te imiona. Muszę się ich nauczyć. <laughs> Ostatnie miejsce w tabeli. I właśnie tutaj mówię West Ham, Aston Villa, Newcastle. Te drużyny. A i z Chelsea przy okazji wygranej, 14. miejsce, zwolniłem trenera, którym był Manuel Pellegrini, znany z prowadzenia Realu Madryt choćby. A teraz prowadzi Malagę w rzeczywistości. No i trudno. Dobra, rozmowa. Zagramy, powiemy asertywnie, pokażcie wszystkim, co potraficie, bo umią grać. Najważniejsze, żeby uwierzyli w siebie, bo morale nie są aż takie dobre. O, właśnie, Snodgrass. Zobaczcie sami, Snodgrass pewnie nic nie grał, a w tamtym meczu asystował. W ogóle mało coś. Holt tylko jedna bramka. No, Turner. Żarliwie. Ktoś o żarliwie. No, nie działa. Styl zagramy płynnym. Kontrola. Póki co tutaj damy. Nie wiem, co zrobić, bo ja nie miałem sparingów. Nie wiem. Damy grę skrzydłami, bo skrzydła mamy mocne. Chociaż nie, zagramy po prostu podania do nogi. Calderwood, on bodajże jest ulubieńcem w Newcastle United. Jest u mnie asystentem, bardzo się z tego ucieszyłem. Dobra, i teraz gramy mecz. O, Darren Bent, o Ireland, Izaguir. Howson, piękny odbiór piłki. I koniec tej pierwszej akcji. Guzman wybija piłkę. Nekuman. Ireland podaje między obrońców i Bent. Kurwa, kończy to. Fuck. Dobra, 1-0. Niestety. O, Wizen, maniaczy. Kurwa, niedobrze. Słabo nam idzie. Manolew, Johnson, Snodgrass, Snodgrass. O kurwa, co się dzieje? Co to za parodię? Ta piłka się odbiła, choćby była z kauczuku, co nie? <laughs> Jak Andrew Surman nie gra dla swojej pozycji? To jest jego pozycja.
Ireland, Enzobia, były piłkarz Newcastle. Dobra. No, Makun. Rangel. I Bent. Kurwa mać. Spalony. <laughs> Ha, ha, ha. Dobrze. Sędzia dobry. Damy szersze pole gry tylko. Jak z Chelsea mogłem wygrać, tego nie wiem. Sami im powiem. Miałem farta według mnie. Johnson dostał kopa. Howson też, dobra. O, rozumiem. O, Holt. Właśnie, pauza. Damy wrzutki w pole karne, bo mamy dwóch wysokich piłkarzy. Gdzie to jest? Podania w pole karne? Wrzutki powinno. Takie coś było w tamtym FM-ie. Oczywiście to, co mam na myśli, tego nie ma. Jak zwykle. Dobra, dajmy... Gdzie to jest? Kurwa, widziałem to przed chwilą. Podania w pole karne. Howson, Surman, Johnson, Holt. I teraz Holt podaje. Howson! Howson! <laughs> Ale zjebał. Kurczę. Aston Villa nie możemy przegrać. To jest mecz z dołu tabeli. No ludzie. No kochani. Izaguir, centra. Teraz Howson podaje do Izaguir. Izaguir! Turner! Dobrze! 1-1. Kanarki gol. <laughs> Dobrze, jest remis. Oczywiście wrzut Turner, kurczę, taki doświadczony. Izaguir asystuje z pierwszej piłki. Z woleja, ładnie. Turner, dobrze. 1-1. Potem zmienimy kogoś. Kurczę, nie mam zmiennika dla obrońcy środkowego. Manolew słabo gra. Wciąż możemy wygrać ten mecz. To jest prawda. Możemy wygrać. Potraficie grać znacznie lepiej. Zdecydowanie. I bramkarz. Dobra, teraz się co, modlimy? Może zdrowaś Mario. Kurczę, niech to się tak skończy co najmniej 3 punktami, albo jednym. To już nie mogę aż tak marudzić. Byle nie stracić kontaktu. Rudy, no nie wybijaj piłki na ślepo. Manolew sporo błędów, tak, wiem o tym, ale co zrobię? Myślę teraz. Trzeba odpalić swoje cudotwórstwo. Holt. Zmienię lewe skrzydło, bo lewe nic nie gra. Snodgrass jest lepszy. Howson podaje, Morrison. Holt! Drugą bramkę w tym sezonie strzela dzisiaj Holt. Grant Holt. Zajebiście.
<laughs> Widzicie, dzieci, wcale nie trzeba strzelać z całej siły. <laughs> To było... O, Benteke wchodzi. No to grają dwójką napastników. A ja zrobię pierwszą zmianę. Wprowadzimy... Nie, Elliot Bennett to jest prawe skrzydło. Snodgrass gra w miarę... Damy ci szansę, gościu. Wierzę w ciebie. Manolew, ponieważ strasznie niepewnie gra. Albo nie, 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 nie. Jak jest wstecz? Nie takie wstecz. O, co się dzieje? Nie mogę teraz nic zrobić, spoko. Teraz zobaczmy to jeszcze raz. Howson, Morrison, piękna asysta, a Holt wyszedł niczym lis pola karnego i strzela po ziemi piękną bramkę. Dobra, przeprowadzam zmiany, bo zaraz będzie za późno. Czy mi się dało? Czy to się Dobra, wpuszczam Eliota Bennetta. Wpuszczę skrzydła. Zobaczymy, co zrobią. Niech szaleją. Damy im odpocząć. I Billy Jones w miejsce Manolewa. Wiem, że te zmiany są takie trochę dziwne, ale jeszcze ich nie widziałem w akcji. Bennett krótko grał, Jones w ogóle, a Pillington myślę, że zagra lepiej. Myślę, że jak dam mu szansę, to mi się odpłaci. <laughs> Zagraj tak samo jak ostatnim razem dałem, a w ogóle nie widziałem go ostatnim razem. <laughs> Super. No Basong, ale co ja mam zrobić, skoro są kontuzje? No, sami mi powiedzcie. No nic nie zrobię. Nie mam zmiennika. O, Holt. Holt i Zaguir teraz to zrobi. Wybija piłkę do Morrisona. Johnson. Przechwytu. Bennett się odpalił prawym skrzydłem. Bennett rusza. Na pełnej kurwie. Ale bramka! Wow! Ale zajebał! Matko boska! To będzie bramka chyba tej kolejki. Zobaczcie sami, co on zrobił. Komu w ogóle podał piłkę? <laughs> Nie wiem. Bennett, zobaczcie, jak zajebał. To była centra, ale spoko, weszła Angielka z tej kamery. <laughs> 3-1, ale to uderzył. Do Izaguirre, Howson, Howson, teraz wycofaj piłkę, a centra, Holt, Holt, ale zamieszanie w polu karnym. <laughs> Uwielbiam takie coś. Dobre oceny, Turner 9-0. Dobrze, Dani, były piłkarz Manchesteru City. Teraz Izaguirre, Pillington, Pillington, zobaczymy, co zrobi. Uratował i teraz wypuścił Holta. Holt, ruszaj, 32-latku. I Bennett, aj, aj, aj. Prawie, prawie. Koniec meczu, wygraliśmy 3-1, super. Ale się cieszę.
Kurczę blade. Przegrywaliśmy 1-0, co nie? Morrison i Zaguir asystował i ktoś jeszcze? Nie. Nie ma asysty przy tej bramce, dziwne. Przecież on wtedy dostał piłkę od kogoś, ale to już trudno. Pewnie od kogoś z tej dwójki Howson Johnson. <laughs> Grant Hall 8, to jest jego druga bramka w tym sezonie. Morrison asystował. Izaguir, Turner bramka. No kurczę, jak ja się cieszę. <laughs> To są uroki, to było coś wyjątkowego. Tak, trzeba ich zmotywować. Manolewa zdjąłem i od razu się ten... Chociaż nie zobaczyłem tego Ibane, albo jak on tam się nazywał. Nie pamiętam. <laughs> Billy Jones, jego nie zauważyłem przy piłce nawet, spoko. Napastnicy. Kluczowa, no. I bramkarza pochwalę, wbrew pozorom. No to i tak nie działa. Bramkarz jest chyba zbugowany w tym FM-ie. Wiem, w komentarzach ktoś mi tam pisał, że trzeba żarliwie. No to przedtem tak zrobiłem. Byliśmy lepsi w tym meczu, według mnie. Turner. <laughs> Ja go nie doceniałem. I teraz zajmujemy 17. miejsce. I następny mecz na West Ham albo Newcastle. Nie jestem pewny kolejności. Super Kanarki. Michael Turner. Super. Jakby nie był taki wolny. Pierwsza kadra. Pierwsza kadra Anglii. Bez problemu. Nie grał nigdy, co nie? Nie. <clears throat> Teraz myślę, kto w komentarzach tam o co prosił. <clears throat> Przepraszam. Kurczę, nie pamiętam. Ktoś mnie o coś prosił, ale nie sprawdziłem przed nagrywaniem, kurwa. Dobra. Statystyki warto pokazywać. Może pokażę, żeby tak mielibyście pogląd na to, jak oni wcześniej grali. Całkowity. Najwięcej meczy zagrał Izaguirre i Rudy. <clears throat> Najwięcej bramek dotychczas. Kurwa. Dotychczas. Co ja mówię? Język mi się plącze. Morrison. Potem Snodgrass, Holt. No jak widać, dużo nie strzelali. Najwięcej asyst Izaguirre. Elliot Bennett. Kto to jest? A to jest ten. Dobra, spoko. Ej, czarny i ma piegi. <laughs> Snodgrass, Morrison. Mhm. Zawodnik meczu Turner. I to w dwóch ostatnich meczach, które ja prowadziłem. Aha. Spoko. Dobra. Mam jakiś podgląd na to.
Wiecie co, ja teraz dam zapisz i przerwę nagrywanie, żeby sprawdzić, o co mnie prosiliście. Więc póki co daję zapisz. Nie, daję. Zakończę, daję pauzę i nagram. Dobra, jestem po tej przerwie. O, Jewdel, pozdrawiam cię. <laughs> Wiem, że masz problemy z Rangersami, w sensie crash dumpów. Poradzi sobie chłopie jakoś. No dobra, prosił mnie Miki GKS o to, żebym pokazał mu Deportivo. To jest jedyna prośba, ale wiedziałem, że ktoś mnie prosił. Dobra, zobaczcie, Zaragoza ma pierwsze miejsce i 10 punktów przewagi nad Malagą i Realem. Barcelona jest na 8. miejscu, to są jaja. Dobra, Deportivo niestety jest na 17. miejscu. Mają taki skład. O, Valeron. <laughs> Melikson. Nie mają jakichś zmian, chociaż nie znam się na lidze hiszpańskiej aż tak. Historia. No, w pierwszym sezonie prawie nic ciekawego. A w tym? O, jakiś Xavi. Dobry nawet. Nadaje się. Maor Melikson. Dobry piłkarz. Eugenio Mena. Dobra, będę tak tylko pokażę wam i najwyżej dacie sobie pauzę. <laughs> A czy pauzę? Co ja pierdolę. Matko. Przewiniecie sobie. I tak już jest zaraz koniec filmu, więc nie marudzić. <laughs> Dobra, starczy. Więc Miki, proszę, to dla ciebie. No i cóż, następny mecz na kogo rozegramy? Wilki? Tottenham? <laughs> Może Wilki lepiej, bo te mecze to będzie czerwone kropki. Więc dobra, na Wilki. Więc w tym odcinku to będzie wszystko. Dziękuję za to, że oglądaliście. Wszystkim bardzo dziękuję za komentarze. Bardzo się zdziwiłem, jak wróciłem ze szkoły i nagle zobaczyłem kilka komentarzy. Bardzo mnie to cieszy, że w ogóle ktoś to ogląda. Znaczy wiem, że to oglądają, ale są aktywni. Mnie to takie coś zawsze cieszy, że może, kurwa, powtarzam się. Mnie to po prostu bardzo satysfakcjonuje i w ogóle jestem z tego zadowolony. Bo wiem po prostu, że są tacy ludzie jak ja z pasją do tej gry. Pozdrawiam wszystkich bardzo gorąco, serdecznie, z szczególną dedykacją dla Wiki. Do zobaczenia w szkole. <laughs> Dobra, w tym odcinku to wszystko. Do usłyszenia w kolejnym odcinku kariery Travisa Bickle'a. Do zobaczenia. Siemano.